Klimatyzatory pokojowe AUX serii J-Smart i J-Smart Art zachwycają nie tylko oryginalną bryłą dostępną w dwóch wariantach kolorystycznych bieli i czerni, ale również zaawansowaną technologią oraz najbogatszym wachlarzem funkcji w swojej klasie. Linia dedykowana jest osobom ceniącym połączenie wyszukanego stylu oraz funkcjonalności. Zachwycające, wyrafinowane wzornictwo na światowym poziomie. Klimatyzatory AUX J-Smart zostały wyróżnione prestiżową nagrodą iF Design Award w 2019 roku. Nagroda ta uznawana jest na arenie międzynarodowej za synonim doskonałego wzornictwa. Supernowoczesna, biała, matowa obudowa dodaje wnętrzom lekkości oraz stanowi ciche tło dla subtelnej, zrównoważonej przestrzeni życia codziennego. Biała obudowa o prostej formie i matowym wykończeniu dobrze wpisuje się w aktualne trendy w designie. Biel będzie idealnym wyborem dla osób ceniących elegancję w połączeniu z prostotą. Minimalistyczne wnętrza przywodzą na myśl nie tylko spokój i poczucie wolnej przestrzeni, ale także czystość formy. Minimalizm staje się coraz bardziej popularnym trendem. Dla wielbicieli czerni idealnym wyborem będzie klimatyzator J-Smart Art. Matowy korpus z czarną, lustrzaną powierzchnią przedniego panelu spełni oczekiwania i trafi w gust nawet najbardziej wymagających użytkowników. Klimatyzatory J-Smart Art zachwycają wyrafinowanym, nowoczesnym designem. Smukła, elegancka obudowa w kolorze czarnym doskonale uzupełni wystrój każdego wnętrza. Najważniejsze cechy klimatyzatorów AUX J-Smart to innowacyjna konstrukcja, wbudowany moduł Wi-Fi, jonizator powietrza, filtr PM2,5, filtr antybakteryjny, filtr o wysokiej gęstości, przyjazny dla środowiska czynnik R32 oraz wysoka efektywność energetyczna, tryb nocny, funkcja iFeel, tryb cichej pracy, wbudowana grzałka tacy skroplin w agregacie, pomocna w trybie grzania.